Jak się patrzy na Polskę z trochę z oddali, się przyjeżdża od czasu do czasu, to widać, że mm, no nie zapanowała era miłości. Ja nie widzę więcej miłości niż przed wyborami październikowymi. Natomiast zapanowała era bezmyślności. Ja wczoraj rozmawiałem z młodym dziennikarzem, bardzo inteligentnym, który spytał mnie, a po co takie, takie spotkanie, a zwłaszcza po co miało być takie spotkanie inteligentów z politykami? Po co politykom inteligenci? Po co politykom o, intelektualiści, naukowcy? Przecież wystarczy P R, prawda? Wystarczy, wystarczy dobry wizerunek. No i jest coś takiego, prawda? Jest coś takiego, że dzisiaj e, e, to, że ten dziennikarz miał takie przekonanie, że to wystarczy. No i wystarczą słupki, które policzą moi koledzy socjologowie. Ale co więcej, też w naszych środowiskach jest też tak, że bezmyślność przybiera postać intelektualnej postawy. Tak? A bycie bezmyślnym utożsamione zostaje z byciem wykształconym.